Witam wszystkie zodiakalne lwy na czytaniu energii miesiąca na czerwiec 2020 roku. Zerkniemy sobie, co w energii ogólnej Was czeka w tym miesiącu. Co czeka lwy ogólnie w czerwcu 2020 roku. To będzie przede wszystkim miesiąc takiej konsternacji, zagłębienia się w siebie, spokoju. Ze spokojem będziecie patrzyli na otoczenie, na swoje życie. To jest taki spokój, kontemplacja, wyciszenie, analizowanie przede wszystkim. Możecie być troszkę tacy oziębli towarzysko, bardziej skupieni na swoim wnętrzu niż na życiu towarzyskim. Być może jakiś natłok, może maj był takim trudniejszym miesiącem, może jeszcze jest właśnie, no w sumie jeszcze trwa maj. I to spowodowało, że jesteście przeciążeni i potrzebujecie takiego wyciszenia. Bardziej w samotności niż wśród najbliższych. Ogólnie dużo spokoju. Dużo spokoju i takiej konsternacji, zastanawiania się, analizowania. Niektórzy z Was, jeżeli mieliście sytuacje romansowe, jeżeli mieliście jakieś trójkąty, tak, czyli tworzyliście związek, ale w Waszym życiu była też ta trzecia osoba, to tutaj być może właśnie postanowicie to zakończyć, tak, bo tutaj jest <clears throat> takie przemyślenie wszystkiego, przeanalizowanie na chłodno, bez emocji, bez uczuć, tak? Czyli to bardziej takie rozumowe jest i postanowicie zakończyć romans. To jest tak dla niektórych, tylko niektórych osób. Niektórzy z Was z kolei mogą się z kimś bardzo mocno pokłócić i to spowoduje, że może ta relacja się zakończy, tak? Może nie definitywnie, ale po prostu nastąpi odcięcie, przynajmniej w czerwcu, tak? W czerwcu nastąpi niepisanie, nierozmawianie ze sobą, takie jakby traktowanie się jak powietrze. Nie mówię, że na zawsze, ale na czerwiec raczej tak. Jeśli chodzi o Takie partnerskie relacje, to tutaj jest jak najbardziej bardzo fajnie, bo jest runa Gebo, która mówi o harmonii, która mówi o miłości, o równowadze w dawaniu i braniu, czyli tu możecie coś otrzymać od partnera, możecie temu partnerowi również coś podarować. Takie bardzo fajna wymiana, jest wymiana energetyczna, możecie kogoś poznać do związku, tak? Może być też taka sytuacja, że macie wybór wobec dwóch osób. Pierwsza osoba to jest osoba, która Was bardzo pociąga fizycznie i to jest bardziej takie pożądanie niż uczucie, bardziej zauroczenie, a druga osoba z kolei Was bardziej tutaj pociąga być może emocjonalnie, intelektualnie i tutaj nastąpi wybór, że pożegnacie się z tą osobą, z którą tak naprawdę czujecie, że nie stworzycie stałego związku, tylko to byłoby takie chwilowe, romansowe, a postanowicie zainwestować swoje uczucia w tą osobę, która jest dla Was partnerem, z którą czujecie się bezpiecznie, z którą czujecie się emocjonalnie na równi. Ogólnie ten miesiąc jest taki bardzo spokojny, rozumowy, wyciszony, tak? Być może dużo nie będzie się w nim aż tak mocno działo, ale kończycie go towarzysko, kończycie go jakimiś spotkaniami z przyjaciółmi, takim biesiadowaniem, cieszeniem się z tego, co macie, tak? Może tutaj rzeczywiście ta relacja będzie postępowała nowa i to spowoduje, że będziecie coraz więcej czasu ze sobą spędzać. Ale tutaj też są jakieś odwiedziny. To jest też jakby spędzenie czasu w szerszym gronie. Jakieś wypady, być może niektórzy z Was już postanowią wyjechać gdzieś na urlop i to będzie w większym gronie. Nie dwie osoby, ale jakiś wspólny gdzieś wypad. No może tą kwarantannę nam w końcu zniosą. Czas pokaże. W każdym razie miesiąc pokazuje się pozytywny, taki raczej wyciszony, spokojny, rozumowo traktowany, ale bardzo stabilny i spokojny. W pracy współpraca też będzie bardzo dobra, tak? Czyli możecie spotykać w czerwcu takie osoby, które będą jakby na ten czas właściwe i Wam pomocne. Jeżeli nie będziecie czegoś sami potrafili robić, to zawsze w otoczeniu znajdzie się ktoś, kto Wam pomoże. Tylko unikajcie właśnie takich konfliktowych sytuacji, żeby się nie kłócić. Co trudnego czeka lwy w czerwcu? Co trudnego czeka lwy w czerwcu?
Tutaj będziecie mieli trudności w rozwiązaniu jakichś zaległych spraw, czyli w dokończeniu. Być może za dużo bierzecie na siebie, jesteście przeciążeni natłokiem zadań, które sobie postawiliście do rozwiązania i przez to, że jest tego za dużo, wy nie jesteście w stanie niczego do końca zrobić, bo brakuje wam czasu i brakuje wam chęci. Brakuje wam po prostu energii do tego, aby to wszystko udźwignąć i pozapinać na ostatni guzik. Taka sytuacja właśnie się pokazuje, że brak możliwości dokończenia czegoś. I tutaj też jest, że jesteście z kimś pokłóceni i nie godzicie się. Czerwiec to jeszcze nie jest ten moment, gdzie następuje rozejm i podanie sobie ręki. Na coś trzeba poczekać. Może być też tak, że nie możecie tego dokończyć, jakiejś sprawy, bo brakuje Wam jakiegoś elementu, który jeszcze w czerwcu nie przychodzi. No nie wiem, na przykład zamówiliście jakąś paczkę, część do naprawy samochodu, ale ona nie przyjdzie, się gdzieś się zagubi, nie została wysłana, no po prostu nie ma, tak? Nie ma i nie możecie tego dokończyć, nie możecie naprawić. Taka sytuacja też może być. Ale tutaj też jest takie oczekiwanie po prostu. Być może czekacie na kogoś, zostaliście rozdzieleni z kimś i czekacie na tą osobę, żeby ona wróciła, ale ona w czerwcu nie wraca. Tu jeszcze trzeba na nią poczekać. Tutaj też są jakieś długoterminowe inwestycje poczyniane. I runy mówią, czerwiec nie jest właściwym momentem na to, aby takie inwestycje robić, tak? Bo możesz stracić na tym. Więc jeżeli chcecie na przykład brać kredyty, to jeżeli nie jesteście do tego, sytuacja Was do tego nie zmusza, że koniecznie czerwiec to już powinno to być, nastąpić, to poczekajcie z tym, bo być może w lipcu albo w następnych miesiącach będzie coś, będzie lepsza oferta dla Was. Może mniejsze oprocentowanie będzie, tak? Jeżeli chcecie kupić dom, to tak samo wstrzymajcie się z tym. Takie wszelkiego rodzaju duże poczynania, duże inwestycje, to jeszcze nie teraz. I jest również ogólnie jest wsparcie sił wyższych, tak? Czyli jakby Jeżeli macie jakieś trudności, gdzie czujecie się źle, gdzie czujecie się właśnie wypaleni energetycznie, gdzie brakuje Wam tej cierpliwości, to zwracajcie się do swoich sił wyższych, możecie zwracać się do osób, które odeszły z tego świata, które były Wam bliskie, w coś, w cokolwiek wierzycie, w jakąś wyższą energię, w Boga, w anioły, w siły opiekuńcze po prostu. I one będą Wam dostarczały tej energii, one będą Wam bardzo pomocne. Tutaj też może być problem ze współpracą, tak? Może partner gdzieś wyjedzie i nie będzie mógł wrócić, tak? Na przykład jeżeli macie partnerów, którzy pracują w branży transportowej, to wyjadą za granicę i tam utkwią w kwarantannie na przykład. Może tak być. I będziecie musieli czekać, a to będzie dla Was trudne. I sobie jeszcze dopytamy. Może coś się tu rozjaśni. Niektórzy z Was mogą kończyć związek partnerski. Tutaj też jest takie zachwianie równowagi. Możecie czuć się wykorzystywani, tak? Ktoś za dużo, i może inaczej powiem. Jesteście takimi osobami, które są bardzo pomocne i za dużo wzięliście na swoje barki i jakby w czerwcu zobaczycie, że tylko Wy się angażujecie w daną sytuację, a ta druga osoba nie. I zobaczycie, że jesteście wykorzystywani, tak? I to zacznie Wam przeszkadzać i być może to spowoduje, że Wy się pokłócicie z tą osobą, że w końcu jakby obnażycie swoje wnętrze, swoje emocje i tak asertywnie wyrazicie swoją stronę, tak? W tej sytuacji. Wyrazicie swoje zdanie i możecie się pokłócić, tak? Tak mi się tu pokazuje. Do runy Ingwaz jest runa pusta. Także za wiele tu Wam nie dopowiem.
Jest jeszcze jeden przekaz. Ja się bardzo długo zastanawiałam, czy Wam to powiedzieć, ale chyba powiem, bo tutaj też jest takie dopowiedzenie. To drogie panie, które jesteście w ciąży, uważajcie na siebie. W czerwcu szczególnie na siebie uważajcie. Jeżeli macie jakieś objawy, to nie lekceważcie tego, tylko idźcie na badania, bo tutaj jest właśnie takie trochę ostrzeżenie dla kobiet, które są w ciąży. To już było w energii ogólnej, ale ja o tym nie mówiłam. Ale jak zobaczyłam tutaj właśnie w takich trudnych sytuacjach, jakie mogą lwa czekać w czerwcu, to no myślę, że chyba runy aż tak krzyczą o tym, więc ja nie mówię, że się coś złego stanie, bo runy, wszelka dywinacja to jest jedna z możliwości dróg, jakie mogą Wam przez Was być obrane, jakie mogą wydarzyć się w Waszym życiu. Ale to, co się wydarzy, to tak naprawdę tylko i wyłącznie zależy od Was. Bardzo często jest tak, że ja kiedyś na przykład kiedyś miałam stawione karty przez tarocistkę, gdzie w mojej rodzinie wszystko się sprawdzało, co dotyczyło moich najbliższych osób, którzy również mieli stawiane karty, natomiast mi się nigdy nic nie sprawdzało. I się kiedyś zapytałam, dlaczego. I właśnie ta kobieta mi to wytłumaczyła, że dywinacja to jest jedna z możliwości dróg wyboru. I jeżeli ja mam tutaj przekazaną historię, to ja mam na to wpływ. I albo mogę podążać za tą energią, która jest mi przedstawiona, albo mogę to zmienić i po prostu nie przyjąć, tak? Jeżeli to jest coś pozytywnego, to ja chcę w to wejść i wtedy będę kierowała swoją energię właśnie w tą stronę i robiła wszystko, aby to się wydarzyło. Natomiast jeżeli jest to coś trudnego, jest jakieś zagrożenie, ja mogę to uniknąć, mając świadomość, że taka sytuacja może się wydarzyć, tak? To jest tak, jak my wychodzimy z domu. Tak naprawdę na dojście do pracy jest bardzo wiele dróg. Można pójść uliczką Mickiewicza, można pójść uliczką Słowackiego, a można pójść jeszcze ulicą Jana Pawła na przykład, tak? Więc my zazwyczaj wybieramy tą jedną stałą drogę, ale czasami jest tak, że zmieniamy swój tor, tak? Idziemy zamiast ciągle tego Mickiewicza, pójdziemy Słowackiego i tam się coś wydarzy, tak? Że na przykład nie poszliśmy Mickiewicza i był wypadek. I wtedy moglibyśmy zranić się, tak? Leżeć w szpitalu, mieć złamaną nogę na przykład. Ale my to uniknęliśmy tego. Więc tutaj wszelka dywinacja to jest jedna z możliwości wyboru. I bardzo często jest tak, że się nam nic nie zgadza, tak?
I jeżeli to są trudne sytuacje, no to bardzo dobrze, że to się nie zgadza, że to się nie wydarzyło, że mogliśmy tego uniknąć. Więc to jest tylko taki przekaz. Nie chciałam tego mówić, żeby po prostu nie straszyć, bo no ale już powiedziałam. Więc uważajcie, nie lekceważcie jakichś takich objawów, jeżeli będziecie się źle czuły na przykład. I nie bójcie się, bo to nie jest żadne tutaj straszenie ani nic, no ale tak już aż dwa przekazy to powiedziałam. A, i tak w ogóle też mi się przypomniało, że kobietom w ciąży nie powinny korzystać z wróżb tak w ogóle, bo to jest jakby też ingerencja w te takie jeszcze nienarodzone dziecko, więc kobiety w ciąży nie powinny korzystać z różnego rodzaju dywinacji. Co pozytywnego, co przyjemnego czeka lwy w czerwcu? Tutaj jest właśnie jakieś takie oczarowanie kogoś. Tu możecie się bardzo spodobać komuś. Może to być wyglądowo, czyli po prostu oczarujecie kogoś swoim wdziękiem zewnętrznym, ale może być też takie oczarowanie intelektem, tak? To są też wszelkiego rodzaju nowe możliwości, nowe ścieżki do wyboru. Może nowa praca. Niektórzy z Was mogą podjąć taką decyzję, żeby za pracą wyjechać za granicę, gdzieś daleko. Znaczy to nie musi być też za granicę, chociaż Laguz bardziej właśnie mówi coś z zawodu, za granicę, tak? Ale to też może być gdzieś dalej od Waszego miejsca zamieszkania, w jakieś większe miasto na przykład. To jest duża odległość. Laguz to jest duża odległość czasowa, czy też odległość taka mierzona w kilometrach.
Albo też może być tak, że wasz partner wyjedzie i tutaj to spowoduje też takie troszkę jakby taką chwilową samotność, tak? Takie rozdzielenie. Być może właśnie to rozdzielenie będzie spowodowane tym wyjazdem, tak? W każdym razie tutaj jest jakaś inwestycja poczyniana, bardziej bym powiedziała w kierunku pracy, znalezienie pracy. Jeżeli szukacie pracy albo jeżeli w waszej pracy był przestój, to nastąpi jakby ponowne wznowienie, tak? Być może byliście na jakimś postojowym, być może pracodawca zawiesił działalność, was zwolnił albo wysłał was na urlop bezpłatny albo cokolwiek takiego. I to tutaj pokazuje się, że energia wkracza w ruch, że zobaczcie, macie jeszcze tutaj wsparcie sił wyższych, że nastąpi to jakby znowu wznowienie, tak? I znowu będziecie pracowali, być może w nowej pracy, być może w zmienionej formie w pracy obecnej, w której jesteście. Niektórzy z Was podejmą decyzję o wyjeździe za granicę, albo Wasi partnerzy. I kończycie miesiąc takim wspólnym cieszeniem się, cieszeniem się z tego, co macie, takim radowaniem się z chwili obecnej, z wspaniałego związku, z fajnej współpracy z otoczeniem, z innymi ludźmi, współpracy w pracy. Także bardzo fajnie, bardzo pozytywnie, bardzo pieniążków Wam nie zabraknie, emocjonalnie też jest ok. I może być taka chwila samotności, takiej kontemplacji, jakiejś chwilowej rozłąki, ale to przyniesie Wam jakby sukces. Tutaj też jest zainwestowanie. Możecie zacząć inwestować w swój wizerunek, swój wygląd zewnętrzny. Niektórzy mogą zmienić się po prostu. Jakaś nowa fryzura, może zaczniecie się malować, może zmienicie swoją garderobę. W każdym razie jakiś wizerunek zewnętrzny. Być może niektórzy z Was zaczną jakąś dietę, być może ćwiczenia. Ale kończycie bardzo pozytywnie. Ogólnie macie bardzo pozytywny przekaz na czerwiec. A teraz wyciągniemy sobie po jednej runie na zdrowie, finanse i emocje, uczucia. A zdrowie, finanse, emocje, uczucia. Zdrowie, finanse, emocje, uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, to tutaj wszelkiego rodzaju zatrzymywania się wody w organizmie, ale to jest również, to może być podłoże hormonalne, ale tutaj też zwróćcie uwagę na detoksykację. Warto jest zastosować właśnie jakąś detoksykację, toksyny w organizmie, ale to też może być tutaj oczyszczenie twarzy, tak? Oczyszczenie Ogólnie oczyszczenie organizmu i tego wewnętrznego, czyli jakaś detoksykacja, być może ziołami, tak? Ale też również tego zewnętrznego, czyli zadbanie o skórę. I wyrównanie gospodarki wodnej. Może za mało pijecie i to powoduje, że może za dużo solicie i to powoduje, że zatrzymuje się w Was woda. Tutaj warto jest zwrócić na to uwagę. I możecie też mieć Tutaj też mi się tak pokazuje jakby troszkę zdrowie emocjonalne, że możecie mieć problemy z komunikacją. Takie troszkę jakby zachwianie emocjonalne czasami może powodować, że będziecie się troszkę izolować od otoczenia i jest jakaś taka błędna komunikacja, tak? Więc warto jest tutaj oczyścić nie tylko swoje takie zdrowie fizyczne, że tak to nazwę, ale również warto jest też oczyścić swoje emocje, emocjonalność, tak? Bo jesteście tutaj jakby troszkę za dużo, być może za dużo się działo w waszym życiu w przeszłości. Ja nie mówię, że to mogło być miesiąc temu, to mogło być nawet rok temu. I macie jakieś nieuleczone, tak? Może po stracie kogoś. I to powoduje, że wy zamykacie się na otoczenie i że błędnie komunikujecie się, jesteście tacy troszkę wycofani, tak? I tutaj trzeba wszelkiego rodzaju oczyszczenie. Warto jest też jakby popracować z wodą. Jeżeli macie jakiś zbiornik wodny niedaleko siebie, no najlepiej taki naturalny, czyli jakaś rzeka, morze, tak? To tutaj warto jest właśnie iść i tak wpatrywać się w tą wodę, powierzać te swoje problemy, te swoje takie emocjonalne również problemy tej wodzie, tak? No woda to jest... Lagos to są wody płodowe, tak? To jest życie, to jest emocjonalność. Woda płynie, czyli jest nurty, są przypływy, są odpływy i trzeba jakby być jak ta woda, tak? Trzeba się po prostu oczyścić w każdej sferze. <clears throat> Jeśli chodzi o finanse, to jest tutaj zapłata za Waszą ciężką pracę. Przyjdą plony, teraz zbieranie plonów. Tak, takie bezpieczeństwo, bezpieczeństwo finansowe, także bardzo super. Ciężko pracowaliście na coś i teraz zostaniecie solidnie za to obdarzeni. Jeśli chodzi o emocje, uczucia, to <laughs> Iwas do Iwas. Emocjonalnie to tutaj bym powiedziała, że moglibyście się z kimś godzić, tak? Ale w energii ogólnej mieliście, że jakby do tej zgody może nie dojść, więc tutaj z jednej strony jakby będziecie próbowali coś zakończyć. Może właśnie tutaj poprzez te oczyszczenie. Jeżeli będziecie, może niektórzy z Was mają jakieś traumy z przeszłości i to jest potrzebne, abyście poszli do specjalisty, bo sobie sami z tym nie radzicie. To tutaj, jeżeli skorzystacie z tej pomocy właśnie specjalisty, skorzystacie z pomocy osoby, która Was wysłucha i która ma wszelkiego rodzaju narzędzia do tego, aby Wam pomóc, to tutaj nastąpi właśnie takie zjednoczenie, tak? Zjednoczenie Waszej emocjonalności, zjednoczenie tego życia materialnego, które tutaj prowadzimy, z tym życiem duchowym, emocjonalnym, tak? Takie połączenie, połączenie w Was samych, tak? Bo może Wy żyjecie przeszłością i tracicie jakby chwilę obecną. I tutaj właśnie jest takie próba pojednania siebie, tak? Możecie próbować jakby coś reanimować, też tak mi przychodzi do głowy. Nie wiem, czy to jest dobre. Jeżeli obie strony chcą nad czymś pracować, to tak. Natomiast jeżeli to tylko wy, no to tak naprawdę jedna osoba nic nie zdziała w związku. Więc warto jest się tu zastanowić nad tym. Rada od run. Jera. Czyli tutaj nie przestawaj w swojej pracy. Pracuj nadal tyle, ile jesteś w stanie. Wkładaj w tą pracę swoje serce, zaangażowanie. Praca może być rozumiana normalnie jako praca tutaj taka zarobkowa, ale to jest również praca nad sobą, nad swoim wnętrzem, to jest praca nad relacją. Bo tyle, ile my wkładamy, tyle, ile my jakby wkładamy tej energii, zaangażowania, tyle otrzymujemy później. To, na ile my chodzimy przy tym wszystkim, takie plony do nas przyjdą. To tak jak rolnicy, jeżeli dbamy o swoje poletko, o swoje warzywa, wyrywamy chwasty, podlewamy, dajemy tyle światła, ile to możliwe, to wtedy te plony będą bardzo obfite. Natomiast jeżeli my tylko zasiejemy i nic przy tym nie robimy i zdajemy się na los, no to wtedy Możemy zyskać niewiele, a możemy mieć nic. Więc runa Jera mówi o tym, siejesz, dbasz i zbierasz tyle, ile włożyłeś zaangażowania w to. Słowa dla duszy. Dzisiaj jest piękny dzień. Jestem wypełniona szczęściem, radością i spokojem. I przesłanie anielskie. Cel życiowy. Celem Twojego życia jest służba przynosząca wiele radości Tobie i innym. Nie kłopocz się szukaniem swego celu. Zamiast tego poświęć się jakiemuś zadaniu, a wtedy Twój cel spełni swoją rolę. Moi drodzy, życzę Wam, aby miesiąc czerwiec był miesiącem spokojnym, radosnym i żeby spełniały się Wasze marzenia. Do usłyszenia, pa!